Słuchawki bezprzewodowe, douszne,
Panasonic RZB100W.
w których problemem jest szybko rozładowująca się bateria lewej słuchawki. Już po 30 minutach pojawia się komunikat o niskim poziomie baterii. Dźwięk jest przyzwoity. Samo użytkowanie także. Nie potrzebuję niczego nowego. Problem wydaje się być banalny. Wystarczy wymienić baterię.
Nie tu, kurwa, z tej strony jest jedynie głośnik. Trzeba rozwarstwić obudowę wzdłuż.
Aby dostać się do baterii, należy otworzyć obudowę po linii wzdłuż.
Ciekawe, kurwa, czy po złożeniu będzie trzymało kupy, czy może będzie trzeba ojebać taśmą klejącą.
Nad baterią umieszczona jest tasiemka, a na jej wtyczce klej. Zobaczmy to z bliska. Tu widać oznaczenie i parametry baterii. No i pizda. Jak po oznaczeniu baterii nie ma żadnej strony, to już kurwa wiem, że będzie jebanina z szukaniem tego gówna. Były używane może 10 razy. Słuchawki, odtwarzacze MP3 itp. mają tylko rok gwarancji. No kurwa pięknie. Spokojnie. Jestem przekonany, że wspaniały dział obsługi klienta pomoże mi znaleźć baterię. Chociażby zamiennik o wymaganych wymiarach i parametrach.
Dziękujemy za kontakt z biurem obsługi klienta Panasonic Polska. Uprzejmie informujemy, że słuchawki, o które Pan pyta, należą do segmentu tzw. low cost. W związku z tym producent nie przewidział możliwości osobnej produkcji i dystrybucji części zamiennych. Ich wytwarzanie i magazynowanie byłoby nieopłacalne w kontekście całkowitej wartości urządzenia. Zachęcamy również do zapisania się do naszego newslettera.
Już się kurwa zapisuję. Namówię jeszcze znajomych, żeby się zapisali.
Nie ma baterii do moich słuchawek, a producent robi gówno, nigdzie ich nie ma, nie te wymiary. Chciałbym ją znaleźć, nim zrobi się późno. W necie różne są strony, lecz gdzie są baterie? Może być inna. Zaraz się wkurwię, zaraz coś powiem.
Wypierdalać.
Bogusław Linda, baterii jest w chuj, duże i małe, lecz szukam jednej, tej doskonałej. Do newslettera jestem wpisany, <laughs> na pewno, bane pedały. Naprawa nieopłacalna, jak tak niskie są ceny. Gówno jednorazowe, za lat 3 do gleby. Nie będę brał w tym udziału i nowych nie kupię. To dla zasady, jak chcę, to mogę mieć was w dupie. Na waszej stronie kto produkt ten ma, chyba nie jest świadomy, a ten chyba sra.
Wysportowany i młody słuchawek to sprawa przydatnych na chwilę, bo później chuj nie naprawa.
Inną opcją jest zakup uszkodzonego zestawu w przystępnej cenie, aczkolwiek nie o cenę tu chodzi. Ludzie, k***a, pojebało was? Sprzedajecie uszkodzony sprzęt niedużo taniej niż nowy. Jest jeden uczciwy. 11 zł z opisu wynika, że są mega ciche. Czyli być może będą dwie dobre baterie plus stacja. Otwieram paczkę i powoli do brzegu. Plastiki są już w nie najlepszym stanie, ale nie muszą. Wyglądają na w miarę czyste, jednak podleję jeszcze trochę alkoholem. Już mam wprawę w otwieraniu obudowy. Teraz wystarczy przelutować baterię. Po wymianie, ładowanie i czekanie, a na koniec testowanie. Po 2 godzinach nadal gra. Nie było komunikatu o słabej baterii. Dodatkowo jestem w stanie naprawić jeszcze jeden egzemplarz, który ma problem z jedną słuchawką. A na sam koniec jeszcze coś sprawdzę.